Kuleczki.
Boże, ja mam takie dobre, ale ja się tak boję to dać.
Mm.
Wiesz, co są kuleczki?
Daj.
Wiem.
Są różne.
Twoje?
Też mogą być, no ale...
<laughs>
Boże, proszę. Hannah Montana.
Dawno temu to oglądałem, więc nic nie pamiętam.
Błagam.
To jest coś w stylu sangria.
Nie!
Właśnie, ej, ale to sam pomyślałem o tym, ej, dokładnie o tym samym pomyślałem, dokładnie o tym samym, ej, bo to w ogóle nie pasuje ten.
Sangria to, sangria to nie rozumiecie, o co chodzi! Boże, to jest dziesięć na dziesięć. Pomyśl chwilę, Seba, proszę cię.
Boże, ja naprawdę bym sobie musiał to przypomnieć.
Jedziesz, jedziesz, le, lepiej grej.
Ja powiem ciepło.
Okej.
No to już możemy
No.
Lepiej ty powiedz.
zagla, zagłosować.
No, ty powiedz, Mondralo.
No.
Jodaja białe.
No.
Co?
Filip, Filip.
Boże, nie możecie w to wierzyć. Boże, to jest takie dobre!
Czekaj.
A coś ty powiedział?
To jest on.
Kuleczki.
Filip.
To jest takie dobre. Zrobicie błąd. Błagam was, zrobicie, bo to jest takie dobre.
Dobra, ogólnie nie jesteśmy w ogóle blisko, więc ja bym zagrał jeszcze jedną.
Komu nie ufasz?
Szymonowi. Biały?
Nie, kurwa, zielone.
<laughs>
<laughs>
Lek, lekki.
Aż ci się głos załamał.
Dałeś tego głos.
Aż się głos. <laughs> Może co tu się dzieje?
Sorry widzowie, ja chory.
Ten tu, ten tu.
O, no panie Hannah Montana.
Dobra.
Masz swoją szansę.
No, muszę coś dobrego dać. Tam Stany Zjednoczone.
Spoko. No. Bardzo dobrze. Dobra, ja powiem dom.
Mm, podugówka. Filip.
Filip. Filip. <laughs> Miałeś szansę.
Ja nie mam w ogóle pojęcia, gdzie, gdzie my jesteśmy.
Ale powiem ci, twoją reakcją y, skłoniłeś mnie, żeby zagrać tę grę.
No tak, ale...
No wiem, no taki miałem cel, żeby do drugiej rundy doszło, a ja wiedziałem, że drugą już nie
Ale mówiłem, że...
A jak ci Hannah...
przeżyję, jak nie...
Ej, powiedz mi, jak ty się łączył Hannah Montana, powiedz mi. Ale powiedz mi,
Nie wiem, no, nikt tego nie...
Boże, białe, ciepłe kuleczki,
nie łączyłeś. Ty jest taki ciul, ty jest taki ciul.
No ale chciałem
jakąś śnieg
Ej, ale chcia... Ej,
posłuchać, chciałem
myślałem.
byliśmy, byliśmy tak...
posłuchać.
Styropian.
Styropian.
W
Ej, ale dobra, spoko.
To.
życiu bym na to nie wpadł, w życiu.
Co?
Ja się, ja myślałem, że
No bo...